Cześć, ja mam na imię Kuba i dzisiaj zapraszam Cię na kolejny odcinek. Jak widzicie, jest ze mną dzisiaj z którą wspólnie porozmawiamy, jak minął ten 2022 rok, a rzeczywiście dużo się działo i na świecie, ale też i w naszej rodzinie.
Sofia,
Więc zapraszam Cię na ten film. Oczywiście zapraszam Cię też do komentowania tego filmu, a jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to zrób to właśnie teraz, a my zaczynamy. No dobrze, Sonia, zbliża się koniec 2022 roku. Na świecie dużo się działo. Przede wszystkim wybuchła wojna w Ukrainie. Rosja napadła na Ukrainę. No i powiedz, jak ty postrzegasz tą sytuację, co w twoim życiu się zmieniło, co zmieniło się w szkole?
Na początku przyjechała do nas moja rodzina, tak mniej więcej na miesiąc.
Mhm.
To była babcia, ciocia i dwie kuzynki.
Mhm.
Wy, na ile wiem, pomagaliście Ukraińcom, kupowaliście jakieś rzeczy chyba.
No tak. Myśmy zorganizowali taką zbiórkę pieniędzy zarówno tutaj w Polsce, jak i w Stanach Zjednoczonych, gdzie mamy drugą część naszej rodziny. Te pieniądze, które zbieraliśmy, za te pieniądze kupowaliśmy różnego rodzaju produkty. Szczególnie wspierał nas Twój wujek, który był wtedy w obronie terytorialnej i on nam podpowiadał, jakie produkty należy kupić, no aby one jak najbardziej pomagały właśnie tam na początku wojny. No, ja też osobiście jeździłem na granicę, przywoziłem te wszystkie osoby, które przekraczały granicę. No, pomagałem tam oczywiście na tyle, na ile mogłem i przywoziłem tutaj do Krakowa, gdzie mieszkamy, ale też i w okolice. Zresztą kilka zdjęć pokazuję teraz właśnie na ekranie. No, rzeczywiście to był trudny czas. Twoja babcia, tak jak powiedziałaś, twoja ciocia, dwie kuzynki do nas przyjechały, no i ponad miesiąc rzeczywiście byli z nami. Pomagaliśmy sobie tak, jak po prostu potrafiliśmy, aby ten początek wojny dla wszystkich, przecież on był bardzo trudny, aby dziewczyny, czyli nasza rodzina, która była tutaj z nami, no aby jak najbardziej czuły nasze wsparcie. No a w szkole u Ciebie, co tam się u Ciebie działo? Ty jesteś już w siódmej klasie.
Przyjechały do nas cztery dziewczynki, które bardzo szybko się przystosowały do tutejszych zasad, szybko nauczyły się języka polskiego, chodzą też na dodatkowe zajęcia, ja im też dużo pomagam.
No ty masz taką koleżankę, Wikę, którą pozdrawiamy serdecznie, pewnie nas ogląda, która tutaj do nas do domu często przychodzi. No jak sobie Wika na przykład radzi z językiem polskim?
Wika chyba nawet najlepiej ze wszystkich dziewczyn.
Mhm.
Przyjechała trochę wcześniej i <clears throat> Ona bardzo szybko się nauczyła języka polskiego, jest bardzo aktywna w jego nauczaniu, szybko złapała tematy, które teraz uczymy w szkole.
A te lekcje języka polskiego, te dodatkowe lekcje, ta intensywność tych lekcji jakoś się zwiększyła, bo pamiętam, że ty również uczęszczałaś na takie lekcje i były to chyba dwie lekcje takie godzinowe w tygodniu, tak?
Tak. Dla Ukraińców jest trochę inaczej, jest 6 lekcji w tygodniu.
Mhm.
Wytłumaczę jak to, no bo chodzimy do szkoły tylko 5 dni w tygodniu, a jest lekcji 6. Jest tak, że jest 2 godziny w jeden dzień, 2 godziny w drugi i jeszcze 2 godziny w jeszcze jeden dzień.
Mhm.
I tak to właśnie działa.
Okej, rzeczywiście Wika, czyli Wiktoria, która przychodzi tutaj do nas, no ja sam widziałem, jak ten język polski w mowie jej się zmienia, no bo przychodząc tutaj do nas rzeczywiście co jakiś czas zamienialiśmy kilka zdań i rzeczywiście dzisiaj wygląda ten język jej tak, że no generalnie bardzo płynnie już mówi po polsku. Zresztą też chcę pochwalić przy okazji Sofię, bo na samym początku, jak właśnie wojna się zaczęła, uruchomiliśmy taki kanał na Facebooku, gdzie wspólnie z Tobą prowadziliśmy taką mini szkołę takich lekcji języka polskiego.
Привіт, мене звати Софія, я вже 4 роки вчусь в польській школі. Я би хотіла вас запросити на заняття з польського, які відбудуться в середу і в суботу в 18:30. Допомагати мені буде поляк Куба.
Cześć, dzień dobry.
І зустрічатися ми будемо на Zoom або на Google Meet.
Tak, i zapraszamy wszystkie dzieci. Będziemy starali się najpierw zobaczyć, jakie jest zainteresowanie naszymi lekcjami, więc wszystkie informacje będą oczywiście na tej grupie Facebook. Chcemy zrobić taką grupę 20-osobową. Jeśli oczywiście okaże się, że zainteresowanie jest większe, no to będziemy starali się jeszcze wymyśleć jakieś rozwiązanie. Natomiast jeżeli komuś się nie uda być na naszych lekcjach, to wtedy zamieścimy nagranie tej danej lekcji na YouTubie, na moim kanale, więc zawsze będzie można do niej wrócić. Serdecznie zapraszamy dzieciaki z Ukrainy.
Pa!
Łączyły się z nami dzieci między innymi z miejscowości Riwne, dzieci z Kijowa, ale też i osoby, które przyjechały tutaj do nas, do Polski i znalazły gdzieś nasz kanał w Facebooku, bo tam się ogłaszaliśmy i łączyły się między innymi z Nowego Sącza i wspólnie z nami uczestniczyły właśnie w tych lekcjach języka polskiego. To był trochę rzeczywiście taki trudny dla nas też osobiście czas, ponieważ Te lekcje prowadziliśmy o określonej tam godzinie, no ale czasami zdarzało się tak, że jeden z naszych uczniów, Wowa, tak, dobrze pamiętam, Wowa, no musiał szybciutko zbiegać do piwnicy, ponieważ był alarm przeciwlotniczy. No i ta lekcja była no nagle tak jakby przerwana przez tą całą sytuację. Nie wiedzieliśmy, jak się zachować, czy poczekać na Wowę, czy kontynuować dalej. No ale kontynuowaliśmy ostatecznie tę lekcję dalej, a Wowa sobie tę lekcję oglądał potem na naszym kanale YouTube, bo tam właśnie zamieściliśmy kilka tych lekcji, które wspólnie zrealizowaliśmy. No dobra, a siódma klasa, jak dla Ciebie w ogóle ten rok mija w szkole?
Dużo trudności, trochę oceny spadły, no bo dodały się nowe lekcje takie jak niemiecki, fizyka, chemia.
<laughs> Dlaczego?
I słabo mi szczerze mówiąc idą, ale bardzo się staram.
No rzeczywiście tak, siódma klasa to już dodatkowe przedmioty, no ale Sofia, Ukrainka, która zna język ukraiński, rosyjski, angielski, teraz uczysz się niemieckiego, no i oczywiście polski, 5 języków, to myślę sobie, że kiedyś będziesz na pewno, jak zostaniesz w Polsce oczywiście. Zostaniesz?
Może? Nie wiem. <laughs>
Jak zostanie Sofia oczywiście w Polsce, to będzie pewnie no, bardzo kompetentną osobą na naszym polskim rynku pracy. A jak twoje prace plastyczne?
No, wygrałam niedawno konkurs Stop Przemocy, zajęłam trzecie miejsce, super, więc uważam, że mój talent idzie do góry.
Mhm. No to się bardzo cieszę. Rzeczywiście Sofia to od jakiejś służby miejskiej dostłaś, Straży Miejskiej, Policji, jakoś tak.
Tak, tak. To było tak, że przyszło do szkoły Straż Miejska i mówię moje imię. Ja się wtedy tak przestraszyłam, myślałam, co ja zrobiłam, jakie zasady złamałam, zaraz mnie zabiorą do więzienia, co się stanie? I potem mówię, że wygrałam i ja taka, huh, dobrze. <laughs>
No dobrze. Sonia, serdecznie Ci oczywiście gratulujemy. Gratulują na pewno też i nasi widzowie. Dajcie znać w komentarzu. A skoro już o komentarzach mowa, to serdecznie oczywiście Wam dziękujemy za to, że pod tymi filmami, które wspólnie z Sofijką nakręciliśmy, tak aktywnie tam uczestniczyliście w różnego rodzaju dyskusjach, między innymi komentowano Twoje właśnie zdolności plastyczne i też Twój urok, jaki cały masz w sobie. Oczywiście zapraszamy wszystkich również i do komentowania i tego filmu. No i cóż, na koniec chyba wypadałoby wszystkim jeszcze raz podziękować, ale też i życzyć tego nadchodzącego 2023 roku, aby był dla wszystkich lepszy. No i oczywiście życzymy też pokoju w Ukrainie, aby ten kraj zwyciężył z wrogiem, z Rosją, która napadła na Ukrainę. No i żeby wszystko zakończyło się bardzo pozytywnie dla całego kraju. I jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście naszego kanału, to zróbcie to właśnie teraz, a my dziękujemy serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!
Pa!